Podjąłem się dwunastogodzinnego challenge'u Brawl Stars, gdzie będę musiał zrobić sześć bardzo trudnych zadań, grając nową postacią Kenji. Ale pierw trzeba ją odblokować. Przy kupowaniu tej postaci był lekki problem, bo jak ją już kupiłem, to jej po prostu nie dostałem, dlatego widzicie, że mam to w odebranych. Tak samo widzicie, że tutaj nagle jest dalej ta oferta, więc zobaczcie, co z niej dostałem dodatkowego. Klasycznie dostałem postać, ale co dziwne, dostałem ją aż dwa razy. Cały pakiet emotek oraz dostałem także spray, ale co najdziwniejsze, dostałem dwa razy po osiemdziesiąt gemów oraz dwa razy po dziesięć tysięcy błyskotek, a w zwykłej ofercie jest oczywiście dwa razy mniej. Dobra, więc mamy grę dopiero o dziesiąty rank, jak widzieliście przedtem, co się tutaj stało, to no mega. Gramy na razie, no nie wiem, tak yy, gram może z dwadzieścia minut maksymalnie, więc no dużo na razie nie minęło. Yy, więc co, lecimy o właśnie yy, dziesiąty rank, to Nani nam się trafił, który tam ma chyba pierwszy level, więc myślę, że będzie tutaj łatwo. Zanim przejdziemy sobie do pierwszych zadań, najpierw wbiję dwudziestą rangę, aby zadania nie były takie proste. To jest osoba, która wygrała konkurs z poprzedniego odcinka. Jeżeli wy chcecie wygrać także Burger Lowa, zostawcie łapkę w górę i suba i wbijcie na BrawlMc, link w opisie. No co jest? No ult mi się nie użył. No teraz wydaje mi się, że się nam uda strzelić na luzie, więc no dziesiąta ranga wbita. No i widzimy się teraz dopiero przy piętnastej randze, potem przy dwudziestej i wtedy dopiero zaczynamy wykonywać zadania. Dobra, tutaj jest tak serio giga podobnie do odcinka z Moe. Jak widzicie, mamy siedemnaście win streaka. Teraz już sobie wbijamy piętnastą rangę. Gram w ogóle z tą samą osobą, co właśnie z, w poprzednim odcinku z Moe. No i co, lecimy? No, o kurczę. Dobra, team comp u nich jest mocny na Kenjiego. No ale mam nadzieję, że i tak sobie poradzę, bo no, chyba sobie powinienem poradzić, tak szczerze. Dobra, od razu wjazd tutaj Rafał robi, no i od razu strzelił. No dobra, co tu się dzieje? Dobra, więc ja sobie tutaj teraz lecę, używam gadżetu, bo mnie wtedy uleczy wszystko, co mi zadaje przez ostatnie trzy sekundy. Teraz robimy coś takiego. Dobra, no i chyba wygraliśmy. A nie, jeszcze tutaj Griff został. E, no i chyba wygraliśmy to. Jeszcze tutaj już spróbuję użyć ulta, nie wyszło mi, nie wyszło mi, nie! Dobra, następny ult. Następny ult, proszę! Nie, nie, nie! Dobra, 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 żyję, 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 żyję. Dobra, ładnie, ładnie, piętnasty rank wbity. Dobra, więc mamy grę o pięćset pucharków, gramy sobie starcie z tercetem, ale chyba po pięćset przejdziemy sobie na pięć na pięć, nawet jak teraz dobrze idzie, no to po prostu będziemy grać e, piątki. O nie! Dobra, ale patrzcie, co ja tu robię teraz, patrzcie to. Rozwaliłem wszystkich, no ta postać jest serio giga mocna. No i oczywiście sześć zero i mamy dwudziesty rank, więc teraz idziemy grać e, piątki i zaraz przekonacie się o pierwszym zadaniu.
A więc naszym pierwszym zadaniem będzie zrobienie triple killa ultem. No i będzie próbować właśnie zrobić tego triple killa. No będzie trzeba też team znaleźć, bo ogólnie to na razie jest, no taki poranek, jest dwunasta czterdzieści. Gra na razie dwie i pół godziny, więc nie jest aż tak źle. Nie, co jest? No lecimy, ale no źle, źle użyty ten ult, tak szczerze. Ale dobra, no jeden zero. Aj, nie zdążyłem wypuścić piłki. Dobra, czy to będzie... <laughs> Nie, to nie było to. Dobra, teraz, teraz, proszę! Nie, jednego killa zrobiłem, a, a trójka tam była z lowem. Lecimy! Yy, nikogo znowu trafiłem, no lipa. Dobra, to było chyba najmocniejsze na tą chwilę, tak szczerze. E, najwięcej killi naraz zrobiłem. O Boże, bez sensu żyłem to. I bez sensu w nich wjechałem. Dobra, czy to będzie to? Nie, to nie będzie to. Teraz, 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 proszę. Nie no, znowu double kill, no nie mogę. Nie, teraz, proszę. Nie ma triple killa, no było tak blisko. I w ogóle mamy już sześćset pięćdziesiąt pucharków, więc mocno. Jakby teraz miał ulta i bym go użył, to by pewnie było, ale no wbiliśmy dwudziestą piątą rangę i to no serio na luzie, więc no postaramy się dalej tutaj powbijać i widzimy się, no kiedy uda mi się coś tutaj ten. Będę ciągle nagrywał, żeby wyłapać ten moment, kiedy właśnie w-, uda mi się zrobić tego triple killa, ale no podejrzewam, że jakoś szybko mi się to nie uda zrobić. Co? Było! Było, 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 było chyba! Ej, było! Nie, nie wiem. Udało mi się zaliczyć pierwsze zadanie, a więc drugim moim zadaniem będzie wbicie trzydziestej rangi. Gramy sobie na nowych trójkach pe-, pewną, no, bardzo skillową taktyką, gdzie po prostu farmimy cuby. No i to jest taka taktyka totalnie na szczęście, więc ja wam tutaj jedynie co pokażę grę o dziewięćset pięćdziesiąt i o tysiaka, jeżeli znowu się nie poddam. Dobra, widzę, chyba po godzinie udało nam się zbliżyć do momentu, gdzie będziemy mieli dziewięćset pięćdziesiąt, więc lecimy. E, teraz ta taktyka nie jest aż taka łatwa, ponieważ, e, no prawie każdy ją robi i jest to losowe, czy uda nam się wygrać, czy nie. Ale teraz jakoś ładnie pasą poleciało, no i lecimy. Ja się też przez tą grę, no nie będę odzywał, bo myślę, że to nic interesującego. Dobra widzowie, więc jak widzicie, no mamy już na pewno top dwa, e, no i top jeden. Mamy dziewięćset pięćdziesiąt, więc no droga prosta do właśnie tysiąca pucharków. No mam nadzieję, że się uda. Jak nie, no to lipa. Zostało nam trzy albo cztery godziny, musiałbym zobaczyć. Widzowie, zostało sześć pucharków, no obym to wbił, bo zostanie mi jedynie trzy godziny na zrobienie reszty zadań, więc no długo to wbijam, widzowie.
No musieliśmy przegrać lasta, oczywiście, że tak, bo podjechali nas. Niestety tego, co tutaj się stanie, niestety się nie spodziewałem. Dobra, znowu został nam last, tamten last przewaliliśmy, a teraz no mamy znowu lasta, tylko teraz będzie równo. Jeżeli zajmiemy top jeden, to będzie yy, no jeden więcej pucharek, a jeżeli zajmiemy drugie miejsce, to będzie... No bo chyba mamy win streak. A nie, nie mamy win streak. Dobra, nie wiem, nie, zaraz zobaczymy. Nie. Te lasty to są, to są jakieś żarty chyba. Zawsze podjeżdża nas Colt, który prawie nas rozwala. Tylko że na razie ten nie umie grać. No i kurde, top trzy. Dobra, jednak nie. Dobra, widzowie, zapomniałem nagrywać, ale udało mi się wbić Silver trzy, czyli jeden z naszych następnych celi, więc tutaj następne zadanie jest zaliczone. Dobra, widzowie, chyba trzeci raz została nam ostatnia gra, więc no lecimy, no mam nadzieję, że będzie to top dwa i żaden Colt nas nie podjedzie na samym początku, bo jak tak, to będzie lipa. Dobra, więc no znowu nie będę się odzywał, bo to chyba nic ciekawego. Nie, idą po nas, no. Nie mogę. Jeszcze Colty z dołu. O co chodzi z tą grą? A, dwa Colty, jedenaście cube. No, aha. Każdy las tak wygląda. Ja nie mogę, no. Dobra, widzowie, więc chyba piąty last. Yy, no tak, fajnie, fajnie się bawię. Ty znowu! Nie, to jest przekleństwo jakieś. Cztery pucharki. Bo ja już nie wytrzymuję z tym. To i tak nie idzie aż tak jak kiedyś, bo każdy może zrobić sobie tą taktykę i nie jest to takie łatwe teraz. Zobaczymy. No, pierwszy wjazd mamy. Nie mów. Nie, przegraliśmy. Nie mów znowu. Nie mogę. Dobra, nie wiem, którego my już mamy lasta. Znowu zostaje cztery pucharki. Ech, siódmy last. Mam nadzieję, że dam radę. No. Ja nie mogę, widzowie. Zostało mi dwie godziny. Ja wam serio mówię. Dwie, mniej niż dwie godziny zostaje mi do końca naszego challenge'u. Masz to na luzie? Nie wiem. A, znowu? Klasyk. G G. Dzięki za grę. Dobra, widzowie, znowu mamy, ale tym razem nie lasta, tylko przedostatnią grę, mamy dwadzieścia pięć cubów. No, no nie wiem, no. Potem znowu będzie last. O ile my to ugramy, ale chyba ugramy.
Pięć pucharków. Nie wiem, jak znowu będzie tak samo, to powiem jedno, no to jest ustawione, co nie? Dajesz teraz, no, oby ta. Nie, ej, to jest żart? To jest żart? To jest żart? Dobra, jeszcze nie przegraliśmy, ale tak sądzę, że to jest żart. What the shit? Ten tryb jest ustawiony. No i co ja teraz mam zrobić? Last numer osiem. Jak dobrze liczę. Nie! Nie! Czemu my gramy na wykrzykni... na znaki zapytania? No. Dawaj, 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 dawaj! Leczcie się! Dobra, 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 proszę, proszę. Albo top cztery, ta, dawajcie, top cztery, odwrócona psychika. Top cztery, dawaj, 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 top cztery. Gdzie ty wjeżdżasz? Dobra, wjeżdżam w nich. Ult! No, halo? Nie. Top cztery, top cztery, proszę, zajmijmy top cztery. Nie. Dobra, znowu będzie last, widzowie, no. Ja już nie wiem, co o tym myśleć. Będzie ósmy last chyba, no. Nie wiem, nie wiem, co myśleć o tym lascie. Że go przegram? Pewnie tak. No muszę się upewnić. Nie, dobra, ja mam chyba zwidy. Ja prze... Nie wiem, tyle gram, że ja chyba zwidy mam w tej grze. Top trzy, proszę. No przecież oni mają taki... Dobra, chodźcie. To oni mają takie małe teamy. Proszę. Oni ciągle padają. Lewy górny. Wjazd lewy górny. Las, lewy górny. Lewy górny. Nie. Prawy dolny, prawy dolny idziemy. Tak, podjeżdżają lewy. Proszę, proszę. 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 Jest, jest, jest. Jest, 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 jest. Jest. Nie mogę. Nie mogę. Nie, jest. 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 Nareszcie. Ja nie mogę. Ja się tak cieszę, a zostały jedynie dwie godziny na wykonanie trzech następnych zadań.
No to w tej mapie musisz, y, musimy uciekać od tego wielkiego robota. No i po prostu w sumie to tyle. No i jeżeli wpadniesz z tej, wypadniesz z tej burzy, do tej burzy wpadniesz, no to możesz tam się uratować jump padem.
No to dobra. Nie, no teraz mnie goni, no ja nie mogę, dobra, mam ulta. Ej, ej, ej. Gościu, nie slowuj mnie. Dobra, strefa się chyba powoli tutaj do nas zbliża, więc yy, no jeszcze mamy tutaj czas na przeżycie. Lecimy. Nie! Gościu. Aha.
Nie, nie wywalaj mnie tym. No gościu! No możesz mnie we mnie nie nawalać? Dobra, już strefa się tutaj zbliża, więc jeszcze parę sekund i właśnie tą jedyną mapę mamy zaliczoną. E, jedyną dlatego, bo no tak. Dobra, o kurczę. Ej, nie wiem, co zrobić. Dobra, jump padem. Dobra. Dobra. Chyba już można zaliczyć to jako te przetrwanie du- dużej ilości tutaj czasu. A, no, ale i tak udało się e, przetrwać tego robota taka, więc... A więc teraz moim zadaniem jest pokonanie Shelly na jeden na jeden, co myślę, że trochę mi zajmie. Przy okazji, jak tutaj jesteście, to zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonkiem, bo serio długo się dzieje nad tym filmem, a teraz filmy są dwa razy w tygodniu. Nie. Dobra. Nie. Co ja robię? Nie. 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 Aj. Nie no, <laughs> mega. Proszę, dobra, jeden do jednego. No co? No co? Dobra, proszę. Nie mogę w ciebie trafić. Chłop mnie one-shotuje, no. Nie mogę. A dobra, bo jeszcze jedna gra jest. Aha. No, nie mogłem w ogóle gadżetu użyć. X D. Hmm. Dobra, let's go. Proszę. Proszę. No nie mogę. Tak. Nie. Jest! Dobra, udało się. Let's go! Moim ostatnim zadaniem będzie pokonanie ośmiu widzów, którzy będą grali Mico. Nie było to takie proste, jak myślałem, ale jakoś sobie dawałem radę. O, ktoś się tam zabija, fajnie, fajnie. W tym momencie zostało mi ostatnie dwadzieścia minut challenge'u i tak szczerze myślałem, że mi się nie uda. No i niestety stało się to. Ale spokojnie, zostało mi jeszcze dziesięć minut i jest jakakolwiek szansa, że porobię te osiem Mico. No. Co jest? Jest! O! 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 Co to było? Co to było? Jak tam? Elo? Jest! Jest! Jest!
Dobra, let's go. <laughs> Łatwo, udało się. Let's go. Zostało mi dziesięć minut i udało mi się zrobić wszystkie sześć wyzwań, dlatego udało mi się ukończyć ten cały odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie, wbijcie na odcinki, które w tej chwili widzicie, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem, wbijcie na Instagrama, wbijcie na BrawlMc, wszędzie, do wszystkiego, link macie w opisie. Trzymajcie się, nara.